Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i kilka słów chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć na temat wodoru molekularnego. I uprzedzam od razu, nie jestem chora, słuchajcie, to po prostu inhalacje <laughs> wodorem, które robię od jakiegoś dłuższego czasu. Ale o czym dzisiaj? Słuchajcie, o tym, czym jest tak naprawdę stres oksydacyjny, bo to jest temat, który jest dzisiaj szalenie ważny. Możecie spotkać się z nim w wielu publikacjach, w wielu gdzieś informacjach w internecie. I to jest nic innego, słuchajcie, jak po prostu wolne rodniki, które sprawiają, że się starzejemy i chorujemy. Dlaczego to takie ważne? Dlatego, że słuchajcie, tych czynników właśnie, które wytwarzają w naszym organizmie wolne rodniki, jest bardzo dużo. Najprościej wytłumaczyć, czym są wolne rodniki, jeśli weźmiecie sobie jakikolwiek owoc i zostawicie go przez kilka dni i zobaczycie, jak on z takiego pięknego, takiego twardego, lśniącego owocu będzie stawał się coraz bardziej taki, wiecie, taki pomarszczony, będzie po prostu zmieniał i swoją barwę, i swoją strukturę. I to jest właśnie przykład działania wolnych rodników. I teraz te wolne rodniki, słuchajcie, w naszym organizmie mogą tutaj być i spowodowane czynnikami środowiskowymi, czyli na przykład i powietrzem, i tym, co jest w naszej wodzie, i w tym właśnie, co wdychamy, w różnego rodzaju lekarstwach, które przyjmujemy, one też w naszym organizmie wywołują taki stres oksydacyjny. Oczywiście palenie papierosów i wszelkiego rodzaju używki inne, oczywiście alkohol tak samo. No i słuchajcie, stres, czyli wszystko to, co sprawia, że nasz organizm podnosi kortyzol, boryka się właśnie z takim przewlekłym stresem wewnętrznym, takim stresem głębokim. I mam na myśli nie tylko to, że ktoś się denerwuje fizycznie, ale również stresem będą wszelkiego rodzaju emocje, które są dla nas niewspierające, czyli takie, wiecie, emocje trudne. Nawet jeżeli będzie to takie ciągłe rozmyślanie o jakiejś sytuacji czy o jakimś problemie, a jak pewnie wiecie, ludzie potrafią rozmyślać przez wiele, wiele lat nad różnymi rzeczami. No i teraz właśnie pojawia się coś takiego jak wodór molekularny, tak naprawdę najmniejszy antyoksydant, jaki istnieje. Gdyby można było to porównać, słuchajcie, to cząsteczka wodoru jest dosłownie wielkości, no nie wiem, gdyby tak to chcieć zobrazować, wielkości szpilki. Natomiast Na przykład witamina C jest wielkości, nie wiem, 5 złotówki, więc zobaczcie tutaj, jaka możliwość będzie przenikania przez błony komórkowe i wnikania bezpośrednio do mitochondriów, a mitochondria to są takie nasze centra energetyczne, które sprawiają, że i dobrze funkcjonujemy, i dobrze nasz organizm przetwarza to, co mu dajemy na energię i dzięki temu jesteśmy w stanie funkcjonować w dobrym zdrowiu, w dobrym samopoczuciu jak najdłużej. Także odpowiedź na to, jak się pozbywać wolnych rodników, właśnie tutaj przychodzi nam wodór molekularny. I co też ważne, słuchajcie, wolne rodniki to nie wszystkie są złe. Bo często jak słyszymy wolne rodniki, to myślimy, że to jest tylko właśnie to, co sprawia, że będziemy czuć się gorzej czy starzyć się szybciej. Natomiast wodór ma taką cudowną umiejętność, że działa selektywnie, czyli między innymi właśnie usuwa te wolne rodniki, które nam szkodzą, na przykład hydroksylowe czy nadtlenoazotyny. I takie inhalacje przy pomocy wodoru sprawiają, słuchajcie, że i wyciszamy się tutaj, ten nasz organizm właśnie dużo lepiej sobie radzi ze stresem jako takim, dużo lepiej sobie radzi z sytuacjami, które pojawiają się w naszym życiu, a które na przykład na które wcześniej reagowaliśmy jakoś trudniej. Dużo lepiej śpimy, jeśli się inhalujemy. I, że tak powiem, będę tutaj Wam opowiadać również o innych obszarach zdrowia, które można sobie zaopiekować właśnie przy pomocy inhalacji wodorem molekularnym. Ale warto wiedzieć, jaka mieszanka tutaj powinna się znajdować, żeby była odpowiednia i spełniała swoją funkcję. Zatem obserwujcie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam do Fizjoacademy.